Rwanie dupy challenge! Siemano, siemano, witajcie z tej strony Mat i chcę was powitać w grze Turbo Dismount. Na razie, jak sami widzicie, nie jest to pełna wersja na Steama, ale... Znaczy się, ja jej nie posiadam. Ale gramy na razie w taką próbną, czy będzie fajna, to się to okaże. Być może zakupię ją. Jak będziemy wybierali czego na to jest Madziok. Madziok. A ja sobie dam Mad. Motherfucker. Dam se Mad. No i jedziemy. Play mamy, jak wiadomo, w próbnej trzy mapy. Wybiorę Original Classic. Okej. Jedziemy. Jezus Maria, tu nim kieruję. Jakim cudem to było? Się nie powinno liczyć, no. Get the fuck out. Jedziemy, robimy pięknego backflipa, frontflipa, nie wiadomo jakiego i spadamy w dół, uderzając maską, niszcząc sobie silnik i wylot rury, która jest i tak z tyłu, ale i tak nieważne. I tym samym sposobem zbijając nowy rekord i cofiąc się w daleką przeszłość, patrząc, jak my to robili, oglądamy piękną, piękną powtórkę. I zaliczamy oczywiście piękną glebę. Obstacles! Takie obstacles! To też to powinno być. Kurde. Nie wierzę w to, nie wierzę, nie wierzę. Puh. A nie. Se zróbmy. Get ready, bitch. Get ready, bitch. WTF. Full! Ja chcę full speed! I niszczymy płytki, płytki, nie wiem, żużlowe, cholera wie. Z kamerę reset idziemy na inną mapę, bo ta jest nudna jak flaki z olejem. Select level. Bieramy te junction, I don't fucking kidding. Co mnie ta gra tak tnie? Nie wiem, nie wiem, I don't not. I don't not. WTF. Nie wiem, czemu ona mi się tnie, dopiero teraz zaczęła.
Jej, bierzemy auto, bierzemy na speeda całego. Dlaczego on jest tak nastawiony? By nie prosto jechać. Stawiam na dismount. Oczywiście patrzymy, jak walnie w ciężarówkę. Boże, pomóc mi przejechać. Fuck. Bijemy w auto, które nas uderza i zabija naszego człowieka, którego tu nie... O, tam leży wredny patałak niedorobiony. Klikamy reseta, no i jedziemy inaczej. O właśnie, widzicie, buy full version on Steam. Chyba se kupię. Tak, i bierzemy oczywiście jakiegoś Turbomena, Spidermana, nie wiadomo jakiego superbohatera. Na samochodzie, nie wiem. <laughs> Co to jest? Czy ja dobrze widzę? Czy to jest... Wiecie... <laughs> Okej. Czekajcie, czekajcie, kamera. O, wy cwaniaki takie. Pozę, zmień pozę. Nie, to trzęsie. To telepie za bardzo. Jedziemy wózkiem inwalidzkim, znaczy się wózkiem dla dzieci. Robimy backflipa, spadamy na nasze plecy, łamiemy sobie kręgosłup, napinamy się jak Miley Cyrus i leżymy. Dismount complete, nie wiem czemu, ale okej. I tak. Nie, to auto jest wolne. Karetka, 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 weźmy sobie dismount na fulla, napalimy. Fuck, na fulla mówiłem. Naciągamy na fulla i jedziemy. Czy przeskoczymy autostra... Cholera wie, czy to był troll, nieważny. Dobra. Dobra, dismount, dismount. Nie, obstacles też nie. Zmienimy mapę może. Bo są tylko trzy do wyboru, trzy do wyboru w trial version. To takie próbne. I tak. A tu się nic nie sprawdzi poza Pink Lightning. Ki pierdołek cwany. Nie wygrasz ze mną. O cholera. Jedź, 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 jedź. Dogonisz tego kurdupla. Czy on zwalnia? Uszy pękają! What the fuck? O, o. What the fuck? Co się stało? Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Dojeżdżam do zakrętu!
O to chodziło. O to chodziło, baby. I wybieramy sobie vehicles. The Witch, the Wedge. O cholera. Ten wyścig się musi udać. Ten wyścig się musi udać po kraksie. Nasraj se. Trzeba zjechać mu nam na bok. O cholera, kałuża. O cholera. Co się stało się wielki? Kto się... What the fuck? Leżymy, wygraliśmy Dismount. Jej. Okej, żegnam się tym ponurym, dziwnym akcentem z gry. Pożegnam się z wami tym... Jezu, cholera, nie wiem. Żegnam się z wami serdecznie z gry Dismount, pięknej gierki, którą naprawdę polecam, a Turbo Dismount to jest niestety gra na Steama, szkoda, że nie jest darmowa na internecie, ponieważ jest bardzo ciekawa, mimo iż ona jest na internecie, bardzo fajnie chodzi. Znaczy się na filmie nie, ale chodzi. Dobra, to na razie i cześć wszystkim, yo!
I can't stop.